Czy zdarzyło wam się kiedyś założyć kartę lojalnościową tylko po to, żeby dostać jakąś zniżkę? Czy to się w ogóle opłaca?
I czy można na tym zarabiać? Dowiecie się w tym odcinku.
Cześć, witajcie w nowym odcinku Porachunków Osobistych, w programie, w którym opowiadamy, jak mądrze zarządzać swoimi finansami. Witam was Paweł.
I Magda.
W dzisiejszym odcinku pogadamy na temat programów lojalnościowych, kart lojalnościowych, wszelkiego rodzaju cashbackach, czy takich programach rabatowych, tak? Czyli jest ich coraz więcej, coraz częściej się reklamują. No pytanie, czy to się tak naprawdę opłaca?
I jak niektórzy twierdzą, czy to da się na tym zarobić? Tak? Bo takie pytania też krążą.
Tak, czy to może być źródło ogólnie zarobku dla nas? No i na początku chyba warto w ogóle sobie uświadomić, po co w ogóle firmy robią tego typu programy, tak? No oczywiście jeżeli chodzi o karty lojalnościowe, no to oczywiście chodzi o to, żeby klient był bardziej lojalny i przychodził w dane miejsce, tak? Jeżeli mamy taką kartę, zbieramy sobie punkty na jakieś nagrody, no to wiadomo, że chętniej pojedziemy na daną stację benzynową, gdzie zbieramy te punkty, no bo już ileś tam punktów sobie zebraliśmy, no i łatwiej po prostu jest nas ściągnąć z powrotem w to miejsce. I to jest taki podstawowy, że tak powiem, mechanizm, ale oczywiście...
Taki wabik, taki troszeczkę wabik, nie? Na klienta, żeby klient przyszedł jeszcze raz, częściej nas odwiedzał i częściej robił u nas zakupy.
Mhm.
W zamian za to dostaje jakiś prezent.
Ale to jest jakby nie jedyny mechanizm, który tutaj firmy wykorzystują, bo też karty lojalnościowe są ogromnym źródłem wiedzy i danych dla firm, bo firmy nie są w stanie połączyć poszczególnych transakcji najczęściej do tego samego klienta i dlatego wykorzystują właśnie karty lojalnościowe, żeby zbierać różne zakupy do tej samej osoby. Jak idziemy do supermarketu, to po prostu dzięki temu firma widzi, że w zeszły poniedziałek kupowaliśmy takie produkty, następnie kupiliśmy takie produkty, czyli trochę płacimy za te rabaty, za tą możliwość zakupu troszkę taniej, na przykład swoimi danymi, tak? I tego powinniśmy być po prostu świadomi. W tym też nie ma nic złego, tak? No bo często to wcale nie są dane, które bardzo chcemy ukrywać i
Jakieś wrażliwe dane to nie są, tylko po prostu dane o naszych preferencjach.
musimy być po prostu świadomi tego, że tak jest, tak, że oddajemy trochę te dane w zamian, być może za troszkę niższe ceny, ale te dane po prostu do firm trafiają i są szeroko analizowane. Niektóre firmy wręcz robią tak, że wysyłają rabaty bardzo mocno dostosowane, karty rabatowe do tego, co kupujemy, tak, no bo to może nas bardziej przyciągnąć do danego miejsca, bo firma właśnie widzi, co kupujemy, więc dostosowuje te rabaty do tego, co robimy.
No tak.
Ale tutaj najważniejsze jest to, żeby z tymi kartami po prostu trochę nie przesadzić.
Mhm.
Czyli wybierać te karty i te sklepy, tak bym powiedziała, do których najczęściej chodzimy, w których najczęściej robimy te zakupy i jeżeli jesteśmy stałym bywalcem, to te karty no, pomagają, tak? Bo wtedy dzięki temu mamy rabaty, wiemy o dodatkowych promocjach, są jakieś właśnie dedykowane czasami produkty specjalnie tylko dla nas, tak? Czy czasami są karty takie bardziej VIP-owskie, że jak ktoś ma kartę, to wtedy jakieś dodatkowe bonusy są oferowane, jakieś dodatkowe prezenty.
Mhm.
Ale ważne jest tutaj w tym, żeby pilnować, żeby po pierwsze nie we wszystkich sklepach, tylko w tych ulubionych, najczęściej odwiedzanych.
Tak.
A druga kwestia jest taka, żeby nie przesadzać z kupowaniem jakby nad limit, czyli chcemy dobić do jakiejś promocji, tak, i dobieramy kolejną pastę do zębów na przykład w drogerii, czy chcemy zdobyć jakiś gadżet powyżej iluś tam punktów i nam brakuje jakiejś tam ilości punktów i nagle będziemy kupować specjalnie, tak, albo zbierać naklejki, tak, tylko żeby to dostać. Więc tutaj trzeba pilnować, żeby nie przesadzić, bo można jakby stracić niż zyskać.
Tak, bo to właśnie jest to istotne, że to, co mówisz, czyli też, że firmy wykorzystują te dane i analizują, bo widzą, że my zwykle kupujemy jeden produkt, więc zrobią nam promocję, że taniej będzie ten drugi, tak? I póki wykorzystujemy rzeczywiście te karty lojalnościowe tylko i wyłącznie po to, żeby, nie wiem, zmniejszyć sobie jakieś te rabaty, które i tak dostaliśmy, bo i tak do tego sklepu byśmy poszli i byśmy kupili dokładnie taki sam koszyk zakupowy, jak bez tych rabatów, no to wtedy te karty rabaty się po prostu opłacają i to jest fajna rzecz, no bo możemy troszkę oszczędzić. Ale jeżeli zaczyna nas to skłaniać do dodatkowych zakupów, i to jest jakby taki pierwszy punkt, na który trzeba najbardziej uważać przy kartach lojalnościowych, żebyśmy właśnie nie dali się wciągnąć w te promocje, w te zakupy na zapas, na dłuższy zapas, bo kup jeszcze drugą sztukę, trzecią sztukę, bo będzie to bardziej opłacalne.
Mhm. Tak. Tak, i czasami może się zdarzyć tak, że mamy 5 szamponów w domu, a tu jest promocja akurat na ten, który najbardziej lubimy i kupimy kolejne 5 i tak naprawdę, no co, stoi nam na półkach i albo się może przeterminować, później wyrzucimy, marnotrawstwo.
Mhm.
Nie róbmy tak.
Zwłaszcza, że to nie zawsze tylko szamponów dotyczy, tak? Bo szampony to jeszcze właśnie można często przechować, ale jeżeli to jest jedzenie, jakieś dodatkowe rzeczy, które mogą się po prostu zepsuć łatwo, to to jest problem. No druga rzecz, na którą trzeba na pewno uważać, to jest, że czasami te promocje bywają pozorne.
Tak.
Że wcale to nie jest tak, że ten rabat 15% powoduje, że ten sklep jest tańszy, a my trochę patrząc, no 15% rabatu, wybiorę ten sklep. Często jest tak, że sklepy mają troszkę wyższe ceny, dają dość duże rabaty, a w innym sklepie ten sam produkt jest tańszy niż nawet po rabacie w tym sklepie, z którego mamy tą kartę lojalnościową.
I to jest wtedy jego regularna cena przeważnie, więc warto w takich sytuacjach korzystać z różnych przeglądarek, porównywarek cen, tak żebyśmy wiedzieli, czy ta faktycznie jest to promocja, czy może jednak gdzieś dostaniemy to w regularnej cenie. Tutaj przy kartach lojalnościowych warto zwrócić uwagę na karty cashbackowe i takie programy cashbackowe, czyli to są karty czy programy, dzięki którym dostajemy część zwrot z naszych zakupów.
Tak, i tutaj jakby sytuacja jest bardzo podobna do tych kart lojalnościowych, czyli jeżeli i tak byśmy taki zakup zrobili i decydujemy się na niego tak czy inaczej, no to to często jest opłacana rzecz, dostajemy jakiś rabat albo właśnie część zwrotu na konto, możemy zbierać sobie tam punkty czy złotówki, które później możemy wypłacić. No znowu gorzej, jeżeli to powoduje, że sięgamy po kolejne zakupy, tak? Zwiększamy te zakupy i kupujemy rzeczy, których normalnie byśmy nie kupili, no bo mamy właśnie promocję, bo jesteśmy w stanie zebrać dodatkowe punkty, więc no warto tutaj właśnie być na to uważnym i uważać, żeby nie wchodzić w taką dodatkowe zakupy, bo jest promocyjnie, bo możemy na czymś zaoszczędzić tak teoretycznie, a tak naprawdę wychodzi to drożej.
To na sam koniec, uściślając, karty lojalnościowe to są te, które dają nam dodatkowe punkty albo dzięki temu zyskujemy rabaty, a karty cashbackowe pozwalają nam, dają nam zwrot część kwoty już zapłaconej.
Tak, no i możecie z nich jak najbardziej korzystać, tylko właśnie z głową. Korzystajcie z nich z głową. W tym odcinku to już wszystko. Dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy na naszą stronę porachunkiosobiste.pl oraz na nasze media społecznościowe.
Cześć.